Za długo tu nie nagadamy, hej. M łamane SQ5 LTP, tu SP9 Urszula Olga.
SP9 Urszula Olga, M łamane SQ5 Lucyna Tomasz Paweł łamane Mobil. Okej, Marku, nie ma problemu, ja podczas poprzedniej relacji już chciałem zaproponować, że rozumiem to, ja tylko króciutko chciałbym Ci powiedzieć, że ja teraz szybciutko robię jeszcze krótki film i wrzucę go na YouTube, żebyś mógł sobie odsłuchać ewentualnie, jak to idzie tu po mojej stronie. Także ja tylko chciałem powiedzieć, że bardzo dziękuję za tę łączność, bo to jest właściwie pierwsza łączność na 20 metrach i to jest taka dla mnie też, powiem szczerze, trochę kwintesencja wszystkich innych dotychczasowych łączności, także z Tobą, bo wcześniej mieliśmy tutaj 2 metry i 70 lokalnie przez przemienniki, ale 20 metrów prosto z Londynu na dyrekcie do Przystajni, do Polski to idzie. Bardzo proszę, mikrofon do Ciebie, SP9UO, M łamane SQ5, Lucyna Tomasz łamane Mobil.
Dobrze, dobrze, doskonale. Na początku było duże QSB, a teraz znowu wyszło tak normalnie, leci bardzo ładnie, bardzo fajnie. Łukasz, pięknie dziękuję również za spotkanie na 20. <clears throat> Wszystkiego dobrego życzę i ja muszę się zabierać za łosiowe historie, bo mnie tutaj ścigają mocno. Wszystkiego dobrego i ucałuj malucha. M łamane SQ5 Lucyna, Tadeusz Paweł łamane Mobil, tu Stefan Paweł 9, Urszula Olga.
SP9UO, M łamane SQ5, Lucyna Tomasz Paweł łamane Mobil. Nie ma problemu, Marku, wszystkiego dobrego w takim razie i do zobaczenia za tydzień na kolejnym łosiowym spotkaniu, a ja idę pobiegać trochę po częstotliwościach, może uda mi się upolować jeszcze jakiegoś DX-a. Spokojnego wieczoru i owocnych przygotowań do łosia. Do usłyszenia.
Dziękuję, do usłyszenia, bye bye.